Ja dzisiaj z mężem. Grzeniu, o jaki ty niewyspany.
No.
Naprawdę, no też mi mówił, że niewyspany. Byliśmy na zakupach, dużo różnych rzeczy ogarnialiśmy. Będę kończyć dzisiaj strojenie przed domem. Nie wiem, jak to nazwać, ale takie dwie wiązki gałęzi udało mi się kupić. O, Grzesiu zabiera zakupy. Dziwna sprawa, bo mojej przyjaciółki nie ma przy oknie. Grzesiek mówi, że na pewno już przy drzwiach. Dzisiaj na obiad i może jeszcze dłużej, nie tylko dzisiaj, będą gołąbki. Gołąbki bez zawijania, zaraz sobie skroję. Mam takie dwie niewielkie kapusty pekińskie. Jak byłaby jedna duża, to by była jedna duża. Trochę tego wyszło, ale miałam 1,5 kilograma karkówki. Jeszcze tutaj mam 3, ale już nie chciałam kolejnej deski brudzić. Najpierw to podsmażę, a tam już mam naczynie do zapiekania naszykowane. Gołąbki zawsze zalewam dużą ilością sosu i sos przygotowuję tak, że rozpuszczam sobie masło. Do masła zaraz dodam mąkę, a później zaleję to właśnie tym sosem domowej roboty. Przepis na ten sos gdzieś tam jesienią Wam podawałam. Dużo wtedy zrobiłam, nie pamiętam ile, myślę, że około 30-40 słoików i chyba połowa już nam poszła. Powiem Wam, że wyjątkowo piękne gwiazdy kupiłam. Tamto muszę jakoś gdzie indziej usadowić, bo nie widać jej tak. No nieładnie wygląda. Tutaj mi liści brakuje, coś tu muszę pozmieniać. W ogóle dzisiaj chciałabym zaaranżować tutaj całą szafkę pod telewizorem. Na razie taką <laughs> gałązkę położyłam, ale to nie koniec.